Prawo, zwrot.
Do hymnu.
Przyjęcie chrztu przez Polskę to przełomowe wydarzenie w historii naszego narodu. Chrzest Polski odbył się w Wigilię Paschalną czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Akt ten miał decydujące znaczenie dla procesu jednoczenia plemion Polski pod władzą Piastów i kształtowania się chrześcijaństwa w Polsce. Obchody tysiąc pięćdziesiątej siódmej rocznicy chrztu Polski pokazują nam wszystkim, ile z tego wielkiego historycznego dziedzictwa przetrwało do naszych czasów. Teraz zapraszam do obejrzenia przedstawienia, które przybliży nam wydarzenia sprzed tysiąca lat.
Czasami myślę sobie, że ten, co wymyślił wywiadówki, musiał być bardzo okrutnym człowiekiem. Dlatego żal mi taty. Najchętniej bym mu o nich nie mówił, ale niestety, nie zawsze możemy chronić naszych bliskich przed cierpieniem.
Co to za oceny? Ty się wcale nie uczysz. Całymi dniami grasz na komputerze, a potem masz takie wyniki w nauce. Ja przez ciebie zawału dostanę. Podejdź, Kuba. Rozumiem słabe oceny z matematyki. Sam nie byłem orłem z przedmiotu.
Trójka z polskiego to już poważna sprawa. Niestety, charakter pisma masz po ojcu, też bazgra kura pazurem.
Ale trzy jedynki z historii?
Synu, historia vita est.
Słucham?
Historia jest nauczycielką życia. Powiedz mi, synu, kto to jest Hoplita?
To proste. Hoblica to taki facet, co ma hobla. Na przykład jak nasz sąsiad na punkcie swojego samochodu. Ciągle coś przy nim robi. Myje, woskuje, odkurza.
Co? To grecki wojownik. Zapamiętaj to sobie.
Spróbujmy czegoś innego. Podaj datę chrztu Polski.
Swojego chrztu nie pamiętam, a mam pamiętać, kiedy ochrzczono całą Polskę? Jedno jest pewne, musiała to być wielka impreza i cała masa prezentów.
A może powiesz mi chociaż, kto był pierwszym królem Polski?
<laughs> No wiesz, to jest podchwytliwe pytanie, bo my przecież mamy prezydenta.
Mieszko! Pierwszym królem był Mieszko. Zapamiętaj to sobie raz na zawsze.
Nieprawda, pierwszym królem był Bolesław Chrobry. Jak chcesz uczyć innych, to najpierw naucz się sam.
Nie no, oczywiście, że Chrobry. Hmm, tak mi się tylko powiedziało.
Za taką pomyłkę dałem ci pałę z historii i zeżarłem ołów przechodząc się korepetycję.
Co takiego?
To, co słyszałeś, będziemy wspólnie przerabiać historię.
Zobaczcie, nasza kotka urodziła kocięta, tylko jeszcze są ślepe.
Siadaj, Kuba.
To mi przypomina, że Mieszko był ślepy do siódmego roku życia.
Jak to?
O ślepocie małego księcia donosi w swojej kronice Gall Anonim.
Pisanie anonimów to bardzo brzydka rzecz.
Gall Anonim nie był donosicielem, lecz, lecz benedyktyńskim mnichem pochodzącym najprawdopodobniej z Francji, stąd przezwisko Gal. Natomiast anonim oznacza, że niewiele o nim wiemy.
W swojej kronice polskiej, napisanej po łacinie w dwunastym wieku, opisał początki państwa polskiego.
A, chyba że tak. Teraz rozumiem.
A kiedy odbył się chrzest?
Najprawdopodobniej w Wielką Sobotę czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku.
A gdzie?
Zdecydowana większość historyków uważa, że chrzest Mieszka Pierwszego odbył się w jednej z siedzib polskich. Wymienia się tu Poznań, Gniezno i Ostrów Lednicki.
A kto przyjął chrzest?
Z tego, co pamiętam ze szkoły, chrzest przyjął sam Mieszko Pierwszy wraz ze swoim dworem. Nie był to zwykły chrzest. Polska potrzebowała długich lat, by stała się krajem chrześcijańskim.
To jak trwały przygotowania Mieszka?
Dies in caelis, Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Gentis laudus et nomine et Patris et Spiritus Sancti.
Dziadku, a co oni teraz robią?
Ustawiamy się w kolejce, w której na początku stoją mężczyźni, a na końcu kobiety. Tak bowiem nakazywał obyczaj. W środku baptysterium, czyli chrzcielnicy, stoi basen napełniony wodą, zwany sadzawką. Jako pierwszy chrzest przyjął Mieszko.
Dziadku, a kim jest ta kobieta stojąca przy Mieszku?
To Dobrawa, księżniczka czeska, żona Mieszka. To dzięki niej Mieszko przyjął chrzest. Popatrz, co będzie dalej.
A czy otrzymali na chrzcie nowe imiona?
Tak, Kubusiu, wszyscy otrzymali nowe, niestety nieznane nam imiona.
Dziadku, chciałbym zapytać się Mieszka, dlaczego przyjął chrzest?
Zaraz się dowiesz.
Byłem poganinem, jak i całe nasze państwo, ale trwanie w pogaństwie jest niebezpieczne. Kraje chrześcijańskie traktują pogan źle. Zdecydowałem się przyjąć chrześcijaństwo, bo wiem, że nowa religia zjednoczy kraj, wzmocni pozycję władcy i państwa. Tylko ziemie zjednoczone wspólnym władcą i wspólną religią są silne.
Dziś już wiemy, że przyjęcie nowej religii przez Mieszka Pierwszego było ogromnym wyzwaniem politycznym. Świadczyło to o mądrości, charyzmie i dalekowzroczności planów piastowskiego księcia, który miejsce Polski widział wśród państw europejskich wspólnot. Pamiętajmy, że to już jedenaście wieków tradycji, wiary, narodu i historii. Dziękujemy za uwagę. Proszę o zabranie głosu dyrektora naszej szkoły, pana Tomasza Gruszczyńskiego.
Dziękuję.
Stań Wojtku. Mamy dziś zacnych gości. Ja bym prosił o zabranie głosu włodarza naszej gminy, pana Tadeusza Tkaczyka.
Panie dyrektorze, kochane dzieci, szanowni państwo, gratuluję wam dzisiejszego występu. Jest to bardzo taki istotny moment w naszej historii. Ja pamiętam obchody tysiąclecia chrześcijaństwa, jak również tysiąc pięćdziesięciolecia. Te obchody tysiąclecia chrztu były takie troszkę podzielone na dwa światy w Polsce. Ta państwowość wtedy, no tak jak gdyby zasygnalizowała, że takie zdarzenie w historii naszego państwa miało miejsce, natomiast Kościół, religia tak jak gdyby obchodziła to normalnie. Teraz to ta data jest tak jak gdyby nie, nie, niedoceniana, ale mam nadzieję, że to z czasem będzie się naprawiać i będziemy do tego zdarzenia powracać w naszej historii, bowiem jest to bardzo, bardzo istotny moment w życiu narodu wtedy, ta dążność do tego świata zachodniego. Myślę, że tu dla Państwa gratuluję, bo tutaj jestem pierwszy raz na uroczystości z tej okazji. Panie dyrektorze, dziękuję dla Was, serdecznie gratuluję. Dziękuję bardzo.
Byłoby wielkim grzechem, gdybym tu swoich słów uznania, ogromnego uznania nie wypowiedział. Powiem, że łezka wokół mi zaiskrzyła, że tu na naszym terenie zacznie się kultywowanie tak bardzo ważnej daty, tak bardzo ważnego wydarzenia, gdzie po tym wydarzeniu, po tej dacie wie, wiemy, gdzie sięgać do naszych korzeni. Od tej pory zaczęła się nasza historia, która no nie zawsze czasem jest małymi jakimiś plamami, ale, ale możemy być bardzo dumni z nich. My Polacy. Wiele cech mamy takich, z których powinniśmy być dumni i trzymajmy tak dalej. Bardzo wielkie słowa uznania dla dyrektora, dla grona pedagogicznego. To jest wspaniałe widowisko.
Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, panie dyrektorze, szanowne grono pedagogiczne, kochane dzieci, kochana młodzież. No nie ukrywam, tak jak tu moi przedmówcy powiedzieli, wspaniałe wydarzenie, wspaniała data, ważna data dla naszego kraju. Dziękuję Wam za zaproszenie i za ten moment tej właśnie pięknej refleksji nad tym, jak to wszystko się tworzyło, że dziś mamy korzenie chrześcijańskie i żyjemy w kraju chrześcijańskim. To budujące i wzruszające. Za co bardzo dziękuję i proszę o więcej. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Wiara. Zjednoczenie tak naprawdę nas wszystkich i historia, z której należy wyciągać wnioski i to, co jest najlepsze. Kierunkować się tak, aby każde nasze czyny, słowa były dla wszystkich naszych rodaków, naszej małej takiej ojczyzny, która tutaj jest w szkole, dla dzieci, nauczycieli, gości, przewodnikiem w bieżącym życiu, w bieżących podejmowanych decyzjach i kierowało nas jak najlepiej w przyszłość. Dziękuję wszystkim.
Dziękuję. Moi drodzy, ja ze swojej strony chciałbym dodać kilka słów do przedmówców. Mianowicie dwudziestego drugiego lutego ta ustawa została podpisana w tysiąc dziewięćset